Hello moi mili, odzywam się do Was, stwierdziłam dobry moment na odezwanie się do Was do vloga, bo wracam właśnie od okulisty. Ja w ogóle ostatnio mam takie znowu przeboje lekarskie, miałam takie, nie wiem, miesiąc czy dwa i lekarskie ciągle lekarze, później przerwa i teraz znowu mi się tak troszeczkę zaczyna. Ja Wam opowiem, słuchajcie, starość nie radość, tak, naprawdę. I, i to jest prawda, że im się częściej chodzi do lekarza, tym częściej coś wychodzi, że jest nie tak. Jakby się w ogóle nie chodziło, to by się było zdrowym, tak naprawdę, nie? Wiecie, o co chodzi. I zatrzymałam się w Max Premium Burger, znaczy zatrzymałam, nie miałam do końca po drodze, zrobiłam zawrotkę, bo wyszłam bez śniadania z domu, jest dosyć wcześnie, jest po dziesiątej chwila. No i się niestety załapałam na ofertę śniadaniową, liczyłam, że już będzie normalna. Ja ogólnie powiem Wam, że miałam ostatnio ciągle mi chodził po głowie jakiś fast food, nie wiem, dawno nie jadłam fast foodu, przez jakieś trzy tygodnie chyba, czy nawet miesiąc. Nie wliczam w to pizzy, co prawda, pizzę jadłam. Ja ogólnie no nie jem za często, bo nie jest mi jakoś bardzo po drodze, jak na przykład, nie wiem, załatwiam dużo spraw, no to wtedy wiadomo, gdzieś tam stanę, albo po prostu czasem, no nie wiem, z chłopakiem nawet ja mam ochotę pojechać, wiecie, to jest fajne spędzenie też czasu i po prostu ja lubię, ja lubię jeść, więc e, uważam, że nie ma co za często tego jeść, bo już nie mówię o zdrowiu tam wywalone, bardziej mi chodzi o e, kasę, że na to idzie tyle kasy miesięcznie, jak ja sobie kiedyś tak, wiecie, jeździłam, jeździłam i tak patrzę później po miesiącu, miałam w banku takie na jedzenie, nie, ile wydałam i tam były wszystkie te właśnie fast foody, ja pierdzielę, tam było kilka stów. Słuchajcie, to naprawdę z tego idzie tyle kasy na to, że naprawdę się nie opyla, bo to zjecie i zaraz o tym zapominacie, a kasy nie ma. I to jest często, jak ja zauważam, że są na przykład tacy influencerzy, nie? Że tacy mega influencerzy w ogóle na skalę mm, całej Polski i oni niby mają deale walki na przykład podpisane, nie? Walki na Fame M M A, no to tam ile kasy dostają za to, a nie mogą na przykład kupić mieszkania. Mieszkania nie mogą kupić. Za załóżmy nawet milion, nawet w Warszawie, nawet milion. No to wiadomo, dla mnie to w ogóle pewnie nigdy tak nie będę mogła kupić, ale ci ludzie mogą sobie pozwolić, dwie walki zrobią i mogą sobie pozwolić na takie mieszkanie. To gdzie jest ta kasa? Oni po prostu codziennie jedzą w mieście i, i żyją po prostu tak naprawdę no jak królowie, po to, żeby później nie móc kupić sobie mieszkania i musieć wynajmować, nie? To dla mnie to jest po prostu, ja nie wiem, no ja nie wiem, ale ja czekam, czekam, aż mi zrobią, już jestem taka głodna, ale nie wzięłam dużo, wzięłam dosłownie jakąś jedną, no bo myślałam, że będę mogła wziąć jakiegoś burgera, wiecie, z takiej obiadowej tej, a tu jeszcze śniadaniowa, już czekać dwadzieścia minut to mi się nie chce, bo się zaraz zmienia, no ale nie chce mi się. Więc wzięłam sobie jakiegoś wrapa takiego z ym, też mięsem, żeby było trochę jak burger, no ale nie wiem, nie wiem, tego nie jadłam tutaj nigdy, więc zobaczymy. Dobra, słuchajcie, mam już moje żarło. E, wiecie co, to jest ciepłe, ja to zjem od razu, nie będę zanim ja wrócę do domu, a nie wiem, czy będą korki, czy nie, stanę sobie tutaj i to po prostu wpieprzę. E, tylko najgorzej, bo tutaj ludzie stoją, ja będę nagrywać i powiem wam, że wiecie co, ja bym mogła, tak sobie teraz siedziałam, czekałam na to i pomyślałam sobie tak, moim powołaniem, a wyłączę, żeby nie było głośno, moim powołaniem byłoby nagrywanie takich odcinków, że ja wychodzę z domu, nawet specjalnie, nie obchodzi mnie to, nawet specjalnie, zapieprzam moim czerwonym ogniem do jakiegoś fast fooda, drive, drive-thru Zamawiam jakieś żarło, biorę kocyk i siedzę na parkingu, wpieprzam to, przy okazji testuję to jedzenie i do Was gadam i opowiadam Wam jakieś fajne rzeczy. Znaczy fajne, no właśnie problem jest taki, że pewnie dla większości by to nie były fajne rzeczy i by nikt tego nie chciał oglądać, ale jakbyście chcieli, to dajcie znać, ja bym tak mogła zrobić taki, taką serię, Boże! I jeszcze byście wiedzieli, czy jest dobre, czy niedobre jedzenie i tak dalej. Ja zobaczyłam, ej, myślałam, że to będzie mniejsze. Z- zrobimy testa, bo ja tego nie jadłam nigdy. Kurde, nie jest, nie jest takie małe, zobaczcie. Takie, takie wiadomo, no ale jak za, ja chyba zapłaciłam kilkanaście złotych, no to, to to nie jest dużo. Wczoraj testowałam maskę z Garniera pierwszy raz, no nie wyglądają może teraz, <laughs> że są poplątane, ale pachną! Ja uwielbiam, jak ja po nałożeniu maski, po użyciu maski, odżywki, po prostu czuję ten zapach. I jak wstawałam w nocy siku, to czułam i dzisiaj też czuję ten zapach, więc to jest serio rzadkość, więc naprawdę fajnie. Ja wam pokazywałam na Instastory tą maskę. Nie jest żadna współpraca, ale kurna, zawsze jak się oznaczy Instastory firmę, to później nie dość, że zasięgi spadają, no Instagram myśli, że to współpraca, to ludzie myślą też, że to współpraca, więc już teraz to aż strach. Kurna, no ubrudzę się cała i jeszcze ubrudzę sobie auto, na bank tak będzie. Ale powiem wam właśnie, yy, bo wracam od tego okulisty i zrobię wam update mojego zdrowia. <laughs> Nie wiem, czy kogoś to obchodzi, ale będę szła niedługo do szpitala, więc to wam w sumie też powiem. E, od okulisty wracam, bo ja mam podejrzenie jaskry. Um, mam trochę obciążenie i mam przy badaniach nerwu wzroku mi, yy, czy tam nerwu oka, wychodziły takie nie do końca bada- wyniki, czyli że tak nie do końca wskazujące na jaskrę, na jaskrę, ale też nie do końca wskazujące, że jej nie ma, nie? Takie na pograniczu. Więc ja badałam się w tym kierunku. No i po prostu chodzę za jakiś czas na kontrolę w tym momencie. Nie biorę żadnych leków ani nic. Muszę mieć na uwadze, muszę to kontrolować i tyle. Więc następnym razem idę dopiero za jakiś rok, więc luz. Sytuacja z moimi zatokami, to jest kolejna rzecz, słuchajcie, jestem jakaś schorowana ostatnio. O kurna. No i mi wypadło pełno. Nie. Tu proszę, proszę. Sałata z jakimś sosem. Mm, tak to wygląda. Spoko, spoko, spoko. Mogliby dać jakieś... Nigdy nie dają właśnie serwetek, to, to mnie denerwuje. Kiedyś dawali, a teraz szczędzą na tym strasznie. Mmm, czyste mięsiwo, dobra. Jak z zatokami. Ja od lat mam problem z przewlekłym zapaleniem zatok. Wyjdę na zimno, leci lekko wiatr, nawet, nawet latem. Czyli ten wiatr nie jest zimny, ale po prostu leci wiatr. Kurna, od razu mnie boli cały łeb, całe zatoki, ogromny ból. Nie mam też przyjemności z kąpania się właśnie w morzu przez to, tak, bo wyciągnę łeb z morza i od razu. Codzienny katar, codziennie zatkany nos, codzienne bóle głowy przy nasileniu tego. No jest to bardzo uciążliwe, bardzo. No i ja tak, leczyłam się. Sterydy do nosa, sterydy doustne. Miałam mm, taki zabieg bez narkozy. Kurna, jakaś policja. Yy, czyszczenia tych zatok nie pomogło.
No i teraz będę musiała mieć operacyjnie, endoskopowo, coś takiego, że wiecie, że nie, że będę miała rozcinaną gębę, tylko mm, oni przez nos to jakby robią, ale ja będę pod narkozą normalnie w szpitalu. Idę teraz właśnie do szpitala, kiedy będę miała ferie na studiach, akurat ten tydzień, specjalnie tak wzięłam, żeby wiadomo nie tracić tych studiów, bo ja nawet nie wiem, ile tam będę, oby bez żadnych jakichś tam powikłań, ale ja nie wiem, czy na przykład migdały też mi, nie wiem, nie wiem, jak oni to będą robić, bo to jeszcze nie jest do końca ustalone w stu procentach, co ja tam dokładnie będę miała, no ale tak mniej więcej. E, więc idę. No i ja mam jeszcze, słuchajcie, mm, dzicz z-, ostatnio z ósemkami. Coś zauważyłam, że coś jest nie tak z tą ósemką, bo ona mi jakoś dziwnie rośnie, długo rośnie, e, coś jest nie tak. No i miałam zrobione zdjęcie, teraz ostatnio R T G, i wyszło, że ta ósemka, chyba to jest właśnie z tej strony, albo z tej, którejś z dołu, rośnie zamiast rosnąć tak, rośnie tak. No dosłownie do środka gęby. Jezu, no i ja teraz muszę mieć, słuchajcie, wszystkie ósemki usunięte, bo mi się zęby przez to krzywią. Ja miałam tak prościutkie zęby, kiedyś ja miałam tak prościutkie zęby, bo ja ro-, leczyłam się ortodontycznie, ale nie, że stały aparat, tylko wiecie, taki jak dziecięcy. Jezu, ja tego nie jem, tylko gadam. Ja właśnie dlatego nie umiem nagrywać mukbangów, jakbym chciała, dlatego że ja bym cały czas gadała i to jedzenie by mi stygło. Tu jest też jajko, racja, bo to był jakiś omlet. Mhm. Ciekawe, czy jest cebula. Ja lubię, jak w takich rzeczach jest cebula. Kurde, chyba nie ma niestety cebuli, ser też nie jest niestety rozpuszczony. Mm, to jest minus. Pewno lepsze niż wrap w, w maku, tylko że ja porównuję tego typowego, jakiego w ofercie obiadowej, a w tej śniadaniowej dobry jest, tam jest z jajecznicą chyba. Dobry ten w maku, ale wydaje mi się, że mniej taki bogaty. O, i powiem wam tak, ósemki będę musiała mieć również usuwane pod narkozą wszystkie, więc, ym, to jak ogarnę zatoki, no to na ósemki, czyli ja pewnie jakoś w marcu, teraz w lutym zatoki. Słuchajcie, masakra, co to jest naprawdę. I przez to, że mi się te zęby pokrzywiły przez te ósemki, no to ja zapewne będę musiała być, iść do ortodonty. No i co? Ym, aparat stały to jest taki, no cięższy, tak, bo to higiena i tak dalej, więc najlepsze są takie nakładki. Zobaczymy, zobaczymy, co powie. Ja mam w ogóle jeszcze jakąś wadę szczęki, że ja mam wsunięty bardziej ten <laughs> dół, wiecie o co chodzi, mam wsuniętą dolną szczękę bardziej niż górną, no i przez to też mam wrażenie, mnie często boli tutaj żuchwa. Dosłownie jak ja jem na przykład długo burgera, przykładowo, no nie, albo coś twardego, to mnie po prostu w zawiasach szczęka boli po jakimś czasie, więc to też jest, no takie, że wiecie, że no jak mam świadomość, że będę miała tak przez całe życie, to jest to po prostu wkurzające i wolałabym też coś z tym zrobić, ale nie wiem, czy ortodontyczne wyleczenie tych zębów wpłynie na to. Jakieś podejrzane osobniki tutaj idą. Ja się boję. Patrz, no i stoją mi przy szybie. Nie, no właśnie ja się takich ludzi boję. Dlatego <laughs> zablokowałam od razu drzwi. Nie, dobra, w sumie nie są takie podejrzane, ale w lusterku wyglądały bardzo podejrzanie. Wracam do domu, plan taki, idę ze Stefem na spacer. Mm, I później pewnie znowu coś muszę zjeść, no, no wiadomo, typowo. I później siadam już coś do nauki, muszę porobić. A właśnie wam nie powiedziałam, ja się, słuchajcie, zapisałam na twerk.
Ja chodzę i, i teraz na trzeci dzisiaj idę na zajęcia, na twerk. Właśnie wam nie chciałam mówić od razu, bo stwierdziłam, że po, po, powiem wam, jak już trochę testuję. Wiecie, nowa rzecz, jakieś nowe doświadczenia i tak dalej. Ja lubię chodzić na różne takie nowe zajęcia, żeby po prostu stestować, zobaczyć, bo to nie jest takie łatwe, jak się wydaje, to jest naprawdę trudne. Na początku chodziłam z żulową, ale żulowa później była chora i teraz wyjeżdża, więc ona już nie będzie kontynuować pewnie, bo się zrazi, że ona nic już nie umie, a wszyscy idą do przodu. Żałosne, nie można tak też patrzeć na innych cały czas, o ja i to cały czas mówię, a uważam, że żeby cokolwiek samemu osiągnąć i mieć z czegoś satysfakcję, to nie można patrzeć na ludzi, bo tak to nic byśmy w życiu nie osiągnęli. Pochodzę jakiś czas, wiecie, na pewno nie docelowo. Chciałam po prostu zobaczyć, testować, nauczyć się, bo właśnie no to jest mega trudne. Na rurkę bym też trochę pochodziła znowu, bo ja tę rurkę mam takie fazy. Siłownia, już żygam tą siłownią, szczerze mówiąc, żygam, po prostu chodzę tam, bo wiem, że to jest coś takiego, że ja pójdę i zrobię bardziej taki mocny trening, który, no wiecie, po prostu mocniej mi zaangażuje ciało, niż chodzić na przykład właśnie na tą rurkę, czy na y, właśnie przykładowo taki twerk. Uważam, że jest to fajniejsze, bo jest to ciekawsze, uczymy się czegoś nowego rzeczywiście, niż taka siłownia nudna, łazisz, po prostu wyciskasz, to robisz, to jakieś gówna, te osiły tam dyszące na, na bokach. No po prostu nie, to nie jest ten fajny vibe. Mm, ale no wiem, że jeżeli ja nie mam czasu i mam na przykład czas, żeby pójść raz w tygodniu, to ja wolę pójść na siłownię, bo wiem, że zrobię większy wycisk, ale no nie lubię tej siłowni, nie sprawia mi to po prostu przyjemności, więc y, fajnie by było mi, gdyby mi się udało wcisnąć dwa razy w tygodniu jakieś takie fajniejsze zajęcia, no niektóre też są sportowe, ale nie są takie aż tak wykańczające jak taki trening na siłowni, wiadomo, siłowy. Słuchajcie, jest masakra, jadę, w ogóle jak mi się szyby zaparowały. Jadę i jest tragedia, jest tragedia. W ogóle chyba za mną jedzie policja. Wiecie co? Samochód mi nie chciał odpalić. Mój kochany, ja nie wiem, naprawdę. Co to? Słuchajcie, nie ma mrozów, jest jeden stopień na plusie. E, dodatkowo ja już nim jechałam dzisiaj w jedną, drugą, on jest rozgrzany, więc powinien pyk od razu odpalić, a on nagle mi nie odpala. Drugi raz nie odpala. Ja już załamka. Dobra, ale w końcu odpalił. Ja wierzyłam w niego, że on odpali, ale no X D tak. I słuchajcie, dzisiaj właśnie, kiedy jechałam nim, to jak jeszcze właściwie nie rozpędziłam go, tylko na przykład z parkingu wyjeżdżałam czy coś, to on tak, tak trochę dyszał, dyszał i tak od tyłu coś było słychać, jakieś takie stukania. I ja myślę, że coś się spieprza. Nie jestem załamana. Wiecie, że dosłownie, ja to chyba manifestowałam, bo ja ostatnio mam lęki na myśl, że coś się stanie z tym samochodem, bo ja go po pierwsze bardzo lubię, a po drugie yy, bym musiała hajsu wydawać, no już naprawa to jedno, ale kurna, on nie ma dużej wartości w tym momencie na rynku, więc bardzo wiele napraw przewyższa jego wartość. I wtedy no często się nie opłaca już naprawiać takiego samochodu, wiadomo. I tak już w niego ostatnio w naprawy, znaczy ostatnio, tak pół roku temu w naprawy włożyłam więcej niż on jest wart.
E, więc liczyłam, że dzięki temu mi się odpłaci e, jeżdżeniem długo jeszcze, wiecie, no bez problemu. E, no ale boję się, boję się, o co tutaj chodzi, boję się dosłownie, a jak wiem, ja wiem, że jak pójdę do mechanika, to jest tak jak z lekarzem ludzkim, to on mi wynajdzie milion rzeczy i kurna pełno tysięcy do zapłaty. Ja dziękuję za coś takiego, naprawdę. Słuchajcie, byłam u mechanika, zostawiłam moje kochane autko u mechanika, bo miałam przyjechać tylko, żeby on sprawdził, bo powiedział, że i tak mi dzisiaj z tym nic nie zrobi, więc żebym przyjechała, on sprawdzi, Jezu, jak to jest głośno, co jest i po prostu, yy, no mi powie. No ale że on nie był w stanie stwierdzić, co to jest, no to stwierdził, że niech zostanie ten, to auto i on do mnie zadzwoni, powie mi później po prostu, co jest. Słuchajcie, jaka wiocha. Oczywiście, jak przyjechałam, to nagle wszystko działało, tak? Odpalił za pierwszym razem, e, tak, a kiedy, a ostatnio jak podjechałam pod dom, teraz godzinę temu, to wyłączyłam rozgrzany silnik i trzy razy mi nie odpalił, rozumiecie? Ale ja nagrywałam głosówkę do koleżanki, która e, super ogarnia samochody, więc po prostu stwierdziłam, że jej nagram, jak to, jak to brzmi i będzie mogła może coś z tego stwierdzić. I ja mówię panu, a chwila, ja mam głosówkę, nagrywałam do koleżanki, jak to, jak to słychać było, to ja panu ją znajdę. Szukam na tej grupie na Messengerze tej głosówki, szukam, szukam, podgłośniłam telefon na cały głos, żeby słyszał dobrze tą głosówkę i kliknęłam nie tą głosówkę, a ja na tej głosówce, którą kliknęłam, przypadkowo gadałam tak, ale dzicz robię, dziewczyny, masakra, taką dzicz tu robię i w ogóle, i on to słucha, ja tego wyłączyć jakoś nie mogłam. On to słucha, taką bekę z tego ciśnie, dobra. Później mu włączam tą drugą głosówkę, już tą poprawną. No i ja myślałam, że ja tam tylko odpaliłam samochód i tam właściwie nic nie gadałam, a ja tam nagle zaczęłam tak gadać. Ja pierdzielę, no nie mogę, naprawdę, o co już z tym chodzi, ja nie wiem. I on z tego tak nie mógł, z beki, śmiał się z tego. A ja taką wiochę czułam, no słuchajcie, co to jest za wiocha? Ja mu miałam puścić głosówkę po prostu, jak samochód się nie odpala. O, czekajcie, bo tata po mnie już podjechał tutaj, a tam taka dzicz, no ale zobaczymy, co będzie. Teraz wam zademonstruję, jak on się cieszy. Jeju! Hej, misiu, hej! Nie było mnie dziesięć minut, wiesz? Chwilkę mnie tylko nie było. Uwaga, wybieramy się na spacerek. Chodź, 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 chodź. E, miałam z mamą pojechać później na tą polanę i nie wykluczam, że tak zrobimy i zabrać tutaj Stefka i Joe. E, I wtedy bym z nim teraz nie szła, no bo to i tak by miało być <laughs> za chwilę, znaczy za jakieś dwie godziny. E, a on by się tam tak wybiegał, że miałby super, super, super spacer. Mm, No ale nie wiem, czy tak będzie, zależy to od tego, czy się utworzy grupa na ten dzisiejszy twerk, co Wam mówiłam, bo okazuje się, że jak nie ma sześciu osób, to oni nie mogą przeprowadzić tych zajęć, więc jest ankieta, tak? I no nie wiem, do godziny przed zajęciami, żeby zobaczyć, ile osób się zadeklaruje, jak na razie są trzy ze mną, więc mała szansa. Yy, powiem Wam tak. Mechanik do mnie, w ogóle patrzcie, jaki uroczy sweterek zakładamy. <laughs> Piękny. Co prawda ja mu teraz nie zawsze zakładam ubranka, bo jest, jak jest powyżej zera, on bardzo dobrze znosi te temperatury. W sensie, no jest to pudel, więc on generalnie znosi gorzej, ale jak na pudla znosi dobrze, bo ja mam zawsze zimno w pokoju, więc on jest przyzwyczajony od szczeniaka, że zimno nie jest mu straszne.
Dawaj główkę. Dawaj tą główeczkę. <laughs> Czekaj. Stefku. Patrzcie, jaką on ma długą tą gębę. Jej tak nie widać, ale jak się mu właśnie zmiażdży albo w wodzie, to widać, widać jaką ma długą. Ale jak to pudle, tak? Obróżkę tutaj wyciągniemy troszeczkę. I dzwonił do mnie mechanik i powiedział tak. No, że y, to jest najprawdopodobniej jakiś tam przekaźnik, czy kurde, nie, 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 nie przekaźnik, czujnik czegoś. No zapomniałam nazwy niestety. I słuchajcie, powiedział, że to wymiana tego dwieście złotych. No ja mówię, no spoko, no to nie jest zła cena jak na mechanika, nie? Mm, no i, i mówi, ja mówię, no dobrze, czyli to rozwiąże ten problem, tak? No od tego trzeba zacząć. I ja tak, jak to zacząć? Czyli, że co, ja to płacę te dwie stówy, ja nawet nie mam pewności, tak? Później, czy to w ogóle miało sens? No, że, no wie pani, no od tego trzeba zacząć, każdy mechanik od tego by zaczął. No ja tak, no dobra, no super, okej. E, liczę naprawdę, że to będzie to, bo kurde, tak mi się nie chce bawić w kolejne historie mechanikowe i kolejne ty-, tysiące wykładać. Dwie stówy to naprawdę dobrze. Uch, jeju, uch, co to za jesieniarze. Ja mu powiedziałam, no ale no wie pan, no mi to tam nie przeszkadza, że yy, nie wiem, samochód będzie odpalał z pięć razy, zanim go odpalę, ale ważne, że to, że to że będzie działać. Nie? On mówi, że no tak, tylko że się może w pewnym momencie zepsuć tak całkowicie. No mówię, dobra, tak jak się może zepsuć całkowicie, to, to naprawiamy, naprawiamy oczywiście. E, więc no tak naprawdę to będzie do odbioru niedługo, przed szesnastą mam tam przyjechać, więc spoko bardzo. I nic nie zrobiłam dzisiaj na studia do nauki. Jestem załamana, bo ja będę musiała coś dzisiaj zrobić. Ja mam już w poniedziałek egzamin, a ja nawet nie mam jeszcze notatek tego całych zrobionych. To jest jakaś masakra, a później w, chyba w środę i w czwartek mam dwa jeszcze egzaminy, więc ja muszę, muszę ruszyć z tym, bo to jest jakaś tragedia. Jak ja wyglądam? Stefan się zawsze lepiej prezentuje ode mnie na tych spacerach. E, doszliśmy do miejsca, gdzie mogę go spuścić, więc to zrobiłam na chwilę. E, no i mu tutaj wrzucam jakieś patyki, zaraz wam go pokażę. O, proszę, Stefan do mnie. Super, chodź tutaj przysmaczek. Pokaż się ładnie, jak wyglądasz. Czekajcie, ten patyk tak się średnio nadaje, ale dobre i to. <laughs> Uwaga. Przynieś! Oj, sorry, nie nagrałam. No ty fajtłapo jedna. Że nie zauważyłeś. Czasem tak bywa, zwłaszcza jak mu nie dam do powąchania. To ciężko. Zobacz, taki patyk będziesz łapał, dobra? Uwaga, czekajcie, tak wam kadr nakieruję. No <laughs> Stefan, no co ty? Ej, a tak ładnie przynosił oczywiście, jak nie nagrywam. Żenadę robisz, chłopie. Do trzech razy sztuka. Masz taki mały, żałosny patyczek. Tam ci teraz rzucę, w tamtą stronę będzie ci łatwiej.
<laughs> Widzicie te jego skoki, to jest takie słodkie. On tak skacze. Ej, a tak by the way, to jesień znowu nastała. Czy wy to widzicie? Wygląda jak jesień. Tu są normalnie jeszcze liście z jesieni, stopniał śnieg, jest jesień znowu. A jesień jest akurat taka dosyć gówniana, bo ni w tą, ni w tą. Słuchajcie, wróciłam od mechanika i jestem załamana. Mam samochód, <laughs> ale nie jest on naprawiony. On wy-, oni wymienili ten czujnik, oni myśleli, że to już będzie naprawione, ja odpalam to przy nich. Dalej nie działa. Oni mówią, dobra, muszę szybko, muszę szykować, zaraz muszę wychodzić na ten twerk, tylko nie jadę tym samochodem, tylko czekam, aż mama przyjedzie i pojadę jej, bo jakby e, pan powiedział, że niby nie jeździć, bo on mi może gdzieś stanąć nagle randomowo, ale wzięłam go do domu, dlatego że dopiero w czwartek, czyli dopiero za tydzień prawie, bez jednego dnia, mogę go dać do naprawy, więc niech on będzie w razie czego pod domem, żeby w awaryjnej sytuacji można było z niego skorzystać, no ale on tak odpala za drugim, trzecim razem średnio. E, więc powiedział, że no jest jakiś grubszy problem, wymie-, trzeba wymienić filtry paliwa jeszcze i, i ewentualnie dalej diagnozować, no ale powiedział, że był to jedyny problem, który pokazał komputer, ten prze-, nie, to był czujnik czegoś tam. I on to wymienił. Więc no generalnie masakra, powiem wam, jestem załamana, bo ja nie chcę strasznie, no ja lubię tych problemów z samochodem, bo nie dość, że nie mam samochodu, wtedy stresuję się. I jeszcze hajs, hajs jeszcze, ile to kasy będzie. Jak na razie zapłaciłam stówę tylko za sam czujnik, ale no boję się, co będzie dalej. Siema, słuchajcie, to jest bardzo dobry moment na odezwanie się do was, bo czekam właśnie w samochodzie na parkingu. Jest w ogóle, zobaczcie, jakie mam chudo, ja muszę je uczesać, bo ja zdjęłam sobie spineczki niedawno, takie co mi podtrzymywały. Wiochę straszną robię, ludzie jeszcze siedzą w samochodach i się patrzą, co ja odpieprzam, a ja nagrywam tu. Ale chciałam się, się was odezwać, bo przyjechałam samochodem nie moim, ze względu na to, że swój dałam do mechanika. Jezu, wiecie co, on mi wymienił ostatnio jakiś, jakiś przełącznik, przekaźnik czy coś. Zapłaciłam za to i to mi nic nie dało. On powiedział, że no musiał to zrobić w pierwszej kolejności. No ale to jest trochę żałosne. Ja uważam tak, no idę na jakąś usługę typu do lekarza, no to on nie wiem, nie wiem, nie zrobi mi przeszczepu pięćdziesięciu organów, bo no któryś jest wadliwy, tylko on sprawdzi, który i jak już to mi naprawi ten jeden, nie? Albo no ogólnie każda inna usługa na tym polega, a ten wymieni pół auta, ja mu powiedziałam tak, no dobrze, no ale to pan co, może wymienić pół samochodu i, i wreszcie problem się na pewno rozwiąże. No tak, ale my nie wróżymy z kuli, coś tam, coś tam. No powiedziałam mu, że serio, mi na czasie nie zależy, bo teraz akurat mi nie zależy, to jest mój ostatni egzamin. Ja y, nie potrzebuję już samochodu aż tak, no a zwłaszcza, że będę w razie czego mogła pożyczyć od rodziców. No, ale powiedziałam, a on powiedział, że to nie chodzi też o czas, no i tak to potrwa dosyć długo, ale no wiadomo. X D. Jeżeli on mi jakoś dużo hajsu za to policzy, to się wkurzę, bo naprawdę, no niech mi chociaż powie, co to jest i w ogóle, bo ten samochód też nie jest dużo warty, tak? I wiadomo, że się nie opłaca robić naprawdę za jakieś grube tysiące tutaj. Tylko liczę, że jednak nie będzie tak, bo ja nie chcę go wymieniać. Naprawdę ja nie chcę wymieniać. Po pierwsze się strasznie boję wymiany, że trafię na jakieś e, oszustwo jakieś trafię pewnie. E, po drugie, że mm, nie chcę wymieniać innego samochodu, bo ja go lubię. Ja naprawdę lubię ten samochód bardzo. Po trzecie, nie chcę hajsu wydawać, bo zawsze wymiana samochodu, no wiąże się jednak z dopłaceniem, tak, do niego, no bo yy, no logicznie, że jakbym wymieniała, no to już na jakiś troszeczkę chociaż lepszy.
Nie, masakra po prostu. Ja tak nienawidzę mechanikowych spraw. Ja najchętniej to bym wypożyczyła samochód, że wiecie, że wypożyczam. Co miesiąc po prostu płacę. No i tylko, że to są koszty lekko pod tysiąc. No to kurde, to ja bym tyle, co zarabiam, bym wydawała na, na wypożyczenie samochodu i bym nawet nie miała za co już paliwa do niego wlać. <laughs> Nie, no to jest masakra, nie może tak być. Więc no trzymajcie kciuki, żeby to było dobrze, żeby to nic już się nie ten. No i przez to, że byłam z tym samochodem na ósmą mechanika, a egzamin mam na dziewiątą, to jest ósma dwanaście i ja siedzę w samochodzie jeszcze. Nie, no to ja tu będę siedziała jeszcze trochę, no mi się nie opyla tam iść siedzieć pod salą, chociaż będę musiała jeszcze siku. Jak już któraś z moich koleżanek przyjedzie to i się spiszemy, to pójdę wtedy, bo no to się spoko siedzi. Tylko że zobaczcie, jaka w ogóle jest pogoda. Pada. Okropnie jest. I teraz tak powiem Wam. Ogólnie sesja jak na razie jest good good. Dobrze mi poszła, ale ja jeszcze nie zapeszam. Ja jeszcze nie zapeszam, słuchajcie, bo tak. Ustny miałam angielski i mi, Jezu, poszedł mi dobrze. To było, po prostu miałam dobre flow. Wiecie, to jest tak, na początku się strasznie stresowałam, całe szczęście, że było pięć minut na przygotowanie się, bo ja miałam zaćmienie co do tematu, o którym mam mówić. No ale nagle sobie tak przypomniałam i akurat złapałam dobre flow, bo jak ja ćwiczyłam, miałam różnie. Czasem się, się zacinałam strasznie i się sama ze sobą stresowałam, że tak, że tak gównianie to umiem, a czasem mi fajnie szło i akurat tu złapałam takie dobre flow, odstresowałam się i dobrze mi poszło. A i miałam maksa punktów i za to, za samodzielny i za dialog, bo się jeszcze w parach zdawało. Yy, ale teraz pisemna część. No i pisemna to ja wiem, że mi pójdzie gorzej. Ja wiem, że mi pójdzie gorzej. Najbardziej przewidywalna i najwięcej punktowana część to jest list. Pytanie, jaki temat wylosuję, czy sprzyjający, ale raczej no list się nastawiam, że pójdzie w miarę. Ale no te inne zadanka to słuchajcie tak, raz robiłam z innych egzaminów i miałam na przykład osiem na dziesięć, czasem dziesięć na dziesięć, a na przykład wczoraj sobie zrobiłam jakiegoś egzaminu takiego, wiecie co pani nam udostępniła sprzed wielu lat, sprzed kilku lat, to rozumiecie, że miałam na przykład dwa na dziesięć? Nie, więc ja, ja to jest loteria, jak pójdzie. Ale no to już nie jest dla mnie taki stres. Zobaczcie, ja siedzę i ja już mam w miarę luz. Ten ustny i tamten, co był w poniedziałek, czyli przedsiębiorczość, to był dla mnie ogromny stres, a ja z przedsiębiorczości jeszcze nie mam oceny i nie do końca wiem, jak mi poszło, dlatego że ja byłam, siedziałam sama, tak trochę odizolowana. My z koleżankami tak się trochę rozsiadłyśmy przypadkowo. I ja po prostu siedziałam tak z tyłu, no i ja nawet nie wiem, jakie mamy odpowiedzi, ja nie pamiętam, ja dużo tam strzelałam, tam było takie rzeczy naprawdę, w sensie ja miałam dużo notatek i ja wiem, że nie umiałam tych notatek na blachę, ale wiem, że to, czego nie umiałam na egzaminie, nie miałam w notatkach. Czyli to nie mam sobie za złe, że się tego nie nauczyłam z notatek, tylko ja po prostu nie wiem, skąd ja bym miała to wziąć. Dlatego bardzo bym nie chciała tego poprawiać, bo ja nie wiem, co bym się musiała więcej douczyć, po prostu. I to jest najgorszy stan. Błagam, błagam, obym to zaliczyła, naprawdę, a to nie zalicza od pięćdziesięciu, tylko od sześćdziesięciu, więc też jest gorzej. Błagam, serio. Wyniki będą za jakieś cztery chyba dni, więc ja, do, mimo to, że dzisiaj będę po ostatnim egzaminie, to ja się nie odstresuję do momentu, aż będą te wyniki, naprawdę. Jak będą te wyniki i Jezu, jak zdam, ja bym miała trzy tygodnie ferii, rozumiecie to? Mm, co prawda na tydzień idę do szpitala, ale znaczy to może nie cały, ale idę.
Ale rozumiecie to? Ja się tak stresuję tym, dlatego że no mówię, no ja nie miałam nawet z dziewczynami jak tego sprawdzić na bieżąco, ani później, no też ciężko było się dogadać. Ja byłam tak skazana totalnie na siebie. No zresztą, no, teoretycznie tak zawsze jest, ale no zawsze się przynajmniej spojrzy i sprawdzi, nie? Ja rzadko kiedy zmieniam pod wpływem kogoś odpowiedzi, raczej, raczej bazuję na swojej wiedzy, ale no czasem dobrze jest sprawdzić i się upewnić przynajmniej, no nie? A tu kurde nie miałam takiej okazji i się boję, strasznie się boję, mam jedną wielką niewiadomą.